Kochane dzieci, odwagi, nie traćcie ducha. Mój Pan jest przy was, choć Go nie widzicie. Zaufajcie całkowicie Bożej mocy, a dzień jutrzejszy będzie dla was lepszy. Ludzkość stała się biedna duchowo, ponieważ ludzie odeszli od modlitwy i od prawd objawionych przez mojego Jezusa i nauczanych przez prawdziwe magisterium Jego Kościoła. Wielkie skarby zostaną pogrzebane i moje biedne dzieci będą płakać i lamentować. Módlcie się. Wy jesteście własnością Pana i tylko za Nim macie podążać i tylko Jemu macie służyć. Naprzód. Ja będę się za was modlić do mojego Jezusa. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.